Wojciech Ficoń. Życie postrzępione. Twarze wyłaniające się z rysów malowanych obcą ręką na potłuczonym szkle. Twarze o napiętych mięśniach i lekkich powiekach, pod którymi skupienie przechodzi w spokój i w niemy sen. Twarze, których w nikim już nie rozpoznaję. W barwy minionych dni, moje twarze, które nic nikomu, wszystko minęło, nic nie wróci, nie powiedzą. To twoje życie, powiedział. Rób z nim co chcesz. Przynależność bezwolna i bolesna. Przynależność, o którą nie prosił, o której nie marzył ani przez moment, na którą go nie stać, za którą musi zginąć. Lśni się ulica zachłyśnięta deszczem. To ta ulica. Teraz poznajesz. Stos już ustawiony. Latarnie nie świecą, jak kiedyś. Tłum czeka. Gdzie byłeś? Czekaliśmy tylko na ciebie. Nikt wam nie kazał. A teraz możecie już iść. Nie musisz mnie ochraniać przede mną. Chroń mnie przed sobą. Nie mogę już patrzeć na ciebie. To nie tak. Pomyliłeś swoją rolę z życiem. W zimną taflę, która zawsze zwraca to samo. Albo na odwrót? Białe kryzy na spłaszczonej linii horyzontu. Kilka mew rzucanych wiatrem w bezlitosną bladość nieba. Cisza i pustka, której nie rozumiem, ale która rozumie mnie, bez słów, beze mnie, do końca. To tutaj? Teraz? Już? Nie mogę już ciebie widzieć. Nie mogę sobie przypomnieć, jak wyglądało to coś obcego w twoich oczach i co to właściwie było. Jej ogród przesłonięty czarną mgłą rajstop podciągniętych aż pod piersi. Jej ramiona ciężkie, bezwładne, rozpraszające blask porannego słońca. Jej przekuty słodyczą kark i usta, usta też, i smród gnijącej duszy z ust prosto w moją duszę. I słowa, słowa, których nigdy nie zapomnę, którymi nigdy nie chciałam jej zabijać. Słowa bez znaczenia. Teraz, zawsze, już. Wszystko tutaj jest sztuczne. Ból, odbicie twych oczu w czyichś oczach. Ciężar przerwanych snów zawieszony w jaśniejącym powietrzu. Ten dom zamyka mnie w sobie.
Wiesz, że człowiek posiada naturalną zdolność przystosowywania się do przedmiotów? Chwila strachu i już. Nieistnienie. Ale przecież ja mówię o tym samym. Ktoś, kim jesteś ty sam. Tak. Teraz mówimy o tym samym. Możliwe, że tak. Wyszła. Wypełzła zza kontuaru. Sine usta wymówiły jego imię i wiedziałem już, że nie będę czuł oporów, że nie będę czuł niczego poza kłamstwem w chwili spełnienia, poza nieznośną, martwą koniunkcją rozpaczy i... Odwrócił się. Wyszła. I nigdy już jej nie widziałem w swoim życiu. I została przy mnie. Do ostatniej myśli, do ostatniej drzazgi w oku, do ostatniego pytania o sens. I nigdy jej już nie spotkałeś? Teraz. Wtedy. Nigdy.